Witam w dzisiejszym filmie. Filmie będącym takim troszkę przerywnikiem, czy może przerwą na reklamy w oczekiwaniu na lakierowanie naszej Audi C4. Tutaj troszkę temat się przeciąga, no ale po prostu mieliśmy kilka aut, które musieliśmy już wydać, no i po prostu pewnych rzeczy nie przeskoczymy. <clears throat> Auto, które dzisiaj tutaj mamy w komorze. Kilka słów może chciałbym powiedzieć, ponieważ taki ciekawszy, myślę, temat. No, samochód to taki Street Fighter na kołach. To jest całkiem nowa praktycznie RS3. No, patrząc po elementach, nie trudno się domyślić, że jest to grupa aut <laughs> w grupie ryzyka, jeśli chodzi o jakieś szkody. No i tutaj była taka mała skucha. Oczywiście auto tam jest proste, podłużnice, wszystko całe, powiedzmy kosmetyka, bo tutaj mamy tylko poszycia, maska, zderzak, no i tam jeszcze kilka elementów czy kilka detali na aucie. Tutaj za chwilę podejdziemy sobie, zobaczymy. Cała trudność chyba, to co teraz tu mamy w komorze, polega na tym, że <clears throat> szczególnie chyba jeśli chodzi o zderzak, że mamy troszkę kolorów. Właściwie kolory są dwa, czarny i czerwony. Zderzak składa się z wielu elementów. No i starałem się je tak pogrupować, żeby się gdzieś tutaj w czymś nie pomylić. Tu jest akurat dół zderzaka, idzie w czerwony kolor, boczne tutaj fragmenty, te płaty, kolor czerwony, czujniki czerwony, koszyki do czujników czerwony. Dalej tutaj mamy ten stelaż pod grill, to idzie w kolor czarny, zaślepka czarny, zaślepki sprysków czarny, jedną kratkę musimy lakierować, to też w czarny kolor idzie. No i tutaj jeszcze te takie dokładki, które idą właśnie w tamto miejsce, w kratki. No akurat czarny kolor to Brillant Schwarz czy coś takiego. Tych elementów nie będziemy lakierować jakby osobno, czy przykrywać tych, jeśli skończymy już tutaj w tym czerwonym kolorze. Komora ma na tyle dobry ciąg, że polakierujemy sobie tutaj to wszystko razem. Odsuniemy może troszkę dalej te elementy. Strumień będziemy kierować w kierunku przeciwnym.
No i tutaj nic nam się nie zapyli. Kolor jaki mamy, to co tu widzimy, no wygląda właściwie jak solid, czerwony solid, no ale po bliższym przyjrzeniu się, czy kiedy wyjeżdżamy na światło słoneczne, widać, ale naprawdę trzeba z bliska się przyjrzeć, że coś się mieni, więc jest tu też syralik. I teraz no troszkę tutaj mamy taką żonglerkę, nie tyle kolorami, ile też z rodzajem użytej bazy, ponieważ tutaj sobie przejdziemy od spodu. Maska, jak widać, jest polakierowana, no i w tym aucie akurat spód maski jest w czerwonym macie. To nie jest przykryte lakierem bezbarwnym. Po zdjęciu tutaj wygłuszenia mamy też efekt takiego jakby fabrycznego podkładu. I teraz tak, to jak mieliśmy robione elementy, bo maska jest elementem nowym, no tamto to powiedzmy z używek, ale nie jakieś tam zmęczone, czyli tam praktycznie do przematowania, dla bezpieczeństwa zagruntowania i tyle. Leciliśmy sobie wszystko podkładem mokro w mokro, podobnie tutaj. No i teraz, żeby to było matowe w kolorze, ja tutaj nie dawałem, czy nie będę dawał jakiegoś lakieru z, no, który tam zrobi się matowy, tylko tutaj poszliśmy w takim kierunku, że to, co tu mamy, to jest baza stosowana na, czy do lakierowania komór silnika, tak zwany engine bay. Właściwie robi się ją tak samo, te same komponenty nam wchodzą, tak jak to, co mamy tutaj na zewnątrz, co będziemy mieli przykrywane lakierem bezbarwnym, z tą różnicą, że w tą grupę komponentów, ten kolor, tam idą jeszcze pewne takie specjalne komponenty, aktywatory, utwardzacze, tego typu rzeczy. Jedynie to jest ta różnica. No i po przykryciu tego podkładem mokro w mokro, najpierw zrobiliśmy sobie to w takim kolorze, to też jest ten tak zwany engine bay. Generalnie ta baza jest troszkę bardziej odporna na uszkodzenia mechaniczne, odporna na wysokie temperatury, więc nic nam tu się nie stanie. Czyli zrobiliśmy w takim fabrycznym tutaj ala podkładzie, potem tym engine bayem i tym samym engine bayem zrobiliśmy tutaj To pozostałą część wewnętrznej maski tutaj w kolorze. <clears throat> Przewaga ta, że kiedy ja sobie tutaj to cyknę na czerwono, tą bazą, biorę drugi pistolet do ręki, gdzie jest to zwykła baza i od razu sobie lecę tutaj elementy. Nie muszę czekać, że tu mi jakiś lakier bezbarwny musi wyschnąć, więc to troszkę przyspiesza proces pracy, no bez jakichś tam strat w jakości. <clears throat> Co jeszcze? Mamy też oryginalne tutaj nakrętki do montażu maski ZASO. Żeby była lepsza adhezja, przeleciliśmy je sobie podkładem reaktywnym, na to podkład mokro w mokro. No i dalej też właśnie zastosowany ten Engine Bay, tak żeby tutaj już też żadnych tam lakierów bezbarwnych w macie nie stosować. No i one są generalnie też matowe. Co tutaj jeszcze? Jeden narożnik zrobimy sobie w troszkę innym kolorze. On jest tam delikatnie przerobiony, jest chyba zdjęta jaskrawa czerwień, ponieważ do lewego błotnika, czy lewy błotnik troszkę tam gdzieś ucieka odcieniem. No to jeśli chodzi tutaj o te elementy, teraz sobie podejdziemy do auta. No to jest już nasz muminek. <clears throat> No i tutaj sytuacja jest taka, że jest możliwość polakierowania tego częściowo, czyli tutaj był gdzieś delikatny dołek, robione bioderko tutaj włącznie z fragmentem drzwi. Błotnik lecimy sobie do rantu. No a drzwi tutaj zrobimy sobie w momencie, kiedy będziemy robić bazą, też tutaj na podwianą taśmę zakryjemy sobie górną część drzwi. Zrobimy to bazą, odwzorowując jakby tą samą powierzchnię krycia, tak jak na błotniku, tak tu i na drzwiach. No a już do lakieru bezbarwnego odkryjemy sobie górę, zamykamy całość bezbarwnym. Tam jeszcze gdzieś mamy narożnik. Tu nam się troszkę <clears throat> lampa przesunęła, obdarła lakier, więc to też sobie tutaj częściowo zrobimy. No, jeszcze auto, które nie zostało skażone downsizingiem. Z racji, że jest to czerwony kolor, wchodzą też takie komponenty, które no, głównie czerwienie plus ten ksyral, no to gdzieś nam jakby osłabia trochę siłę krycia, dlatego ilość warstw, jakie będą zastosowane, czy tutaj już mamy zastosowane. <clears throat> Te elementy mamy już pokryte dwiema pełnymi warstwami bazy.
Przyjdzie jeszcze jedna taka zamknięta, no a następnie na całość tutaj pójdzie taka powiedzmy 50, 70, coś takiego i wtedy ja tutaj wiem, że mam pełne krycie. <clears throat> Lakier, jaki zastosujemy, to Value Pro, ponieważ on ma tą tendencję do delikatnego gaśnięcia na drugi dzień po lakierowaniu. I właściwie ten lakier, jego połysk, ten mikro taki skurcz jakby odpowiada, czy bardzo fajnie nim odwzorować powłokę, połysk lakieru w większości dzisiaj aut. Mamy też droższy lakier tam z PPG, on ma wysoki połysk i to jest lakier na zasadzie polakieruj i zapomnij. On fajnie się układa, sam robi strukturę, ściągamy tylko śmieci, żadnego mikroskurczu, ale ma tak wysoki połysk, że na niektórych autach po prostu wygląda to nienaturalnie, dlatego tu pójdziemy w trochę innym kierunku, żeby ten połysk odpowiadał temu właśnie, co jest na aucie. Go potem będzie trzeba i tak delikatnie liznąć, tam nie wiem, trajzakiem 1000, poprawić 3000 polerka, ale wiem, że odwzorujemy to, co jest na pozostałej części auta. No, tak jak wspomniałem, maska idzie pod miernik, auto ma w okolicach chyba 120 mikronów. No, w tym systemie, jakim robimy, to zastosowanie podkładu mokro w mokro, baza plus lakier daje nam w okolicach 100 mikronów, czasem 90, 110. Biorąc pod uwagę, że tu mamy troszkę więcej bazy zaaplikowanej, czy będzie więcej zaaplikowane, plus lakier, który no jest może nie tyle gęsty, ale jest teraz lato, mamy wyższą temperaturę, troszkę wolniej będzie trzeba prowadzić pistolet, żeby w miarę dobrze go rozlać. Przychodzą nam dwie pełne warstwy, ponieważ jest to HS. No to myślę, że gdzieś w okolice tych 110-120 mikronów się tutaj wbijemy. Ok. Na razie tyle. Za chwilę dalsza część programu.